Cześć, dziś informacyjnie omówię to, co się ostatnio działo na YouTubie. Wszystkie linki dotyczące tego, o czym będę mówił, macie na dole. W opisie filmu. Jazda. Po pierwsze... <coughs> Po pierwsze jestem chory, tak? No to po pierwsze i pół zapraszam do zabawy, jaka to melodia, którą dałem w ostatnim vlogu. Po drugie, ranking Z Spontanika. Napisałem już do autora, żeby mnie tam dopisał. Niestety jeszcze tego nie zrobił, nawet mi nie odpowiedział. Nie wiem czemu, nie wiem, o co chodzi. Zapraszam na ranking oczywiście. Po trzecie, dziś mi się przypomniało, że użytkownik projekt pięć pytań miał dodać taki film pod tytułem Wyznanie, gdzie vlogerzy mieli mówić swoim ukochanym osobom, że je kochają. No więc wszedłem na profil projekt pięć pytań, niestety nie zobaczyłem tego filmu. Zobaczyłem jedynie adnotację, że autor, yy, czyli użytkownik projekt pięć pytań się rozmyślił, filmu takiego nie będzie, ale znalazłem też tam informację, że on za piętnaście lat ma zamiar nakręcić vlogujące głowy dwa. I vlogerzy, którzy brali udział we vlogujących głowach, zostaną tam pokazani piętnaście lat później. Strasznie wielki, strasznie odważny projekt. Nie wiem, czy to wypali, nie wiem, czy to w ogóle ktoś nie zapomni o tym, albo się nie rozmyśli, czy będzie chciał tam w ogóle brać udział, w to się bawić. Nie wiadomo, czy w ogóle zainspirowany vlogującymi głowami użytkownik The Live Studio, znany również jako Johnny Johnson, postanowił zorganizować projekt Życie to. No i ja tam się do niego zgłosiłem. <clears throat> No i The Live Studio mi napisał, żebym wrzucił mu film nie na YouTube'a, tylko na RapidShare'a, ale już wrzuciłem na YouTube'a. Stwierdziłem, że mi się nie chce, więc nie wiem, czy on go sobie ściągnie, czy nie ściągnie, czy wykorzysta mnie tam, czy nie wykorzysta. Zobaczymy. Yy, strasznie go tam pojechał dany krak, że autor nie powinien się brać za takie coś, bo nie umie się wysłowić porządnie, że ma ubogi, ubogi zasób słów. Jak to się skończy? Zobaczymy za tydzień pewnie około. Po piąte, polecam wam komika o niku DallasStudios. Gościu robi parodię, odkryłem go bardzo niedawno. Zrobił tam parodię Kamila Szajkta, Jana Miodka, jakiegoś tam rapera, nie wiem czy jakiegoś konkretnego, czy ogólnie raperów. Yy, takiego filmu zrobił parodię Sebastian ze Szczecina.
Mm, polecam zobaczyć, chociaż jeśli nie śmieszy cię wulgarny humor, to nie będziesz zadowolony. Kolejna osoba do polecenia to Piciek, który ma tak mało widzów, że ja nie mogę, a powinien mieć znacznie więcej, więc subujcie go, bo warto, myślę. Po siódme, gdzie jest młody Kubica? On przecież zazwyczaj dodawał vlog codziennie lub co dwa dni, a teraz przerwa, kurde, dziesięć dni. I już wcześniej było też to samo. O co chodzi? O co chodzi? Gdzie on jest? Ja chcę powrotu. No. Po ósme, zobaczyłem sobie dziś parę tutoriali do, do Sony, Sony Vegas.
Może je wykorzystasz w swoich vlogach?
Tak, tak. Yy, może ja wykorzystam. Po dziewiąte, subskrybujcie mnie. Pa.